I nie pytaj się.
Siema! Witajcie w następnym odcinku. Y, to będzie kontynuacja poprzedniego odcinka. Y,
Zapomnieliśmy
no, prze, znaczy nie przeprosić, co ja gadam, y, czy właśnie chcieliśmy przeprosić za to, że się nie pożegnaliśmy, ale nie jestem zalogowany na Bandicamie. Mm, tak, tak, wiem, to jest dość kiepskie.
Już to mówiłeś. Na pierwszym filmiku razem.
I no właśnie.
Na pierwszym filmiku areny.
Dobra, dobra. Ta, a no, no, no. Nie wiem, czy oglądaliście, czy nie, ale bo... Yy, no ogólnie tutaj znowu ze mną wita Jake i Josh, przywitajcie się.
Dzień dobry!
Przecież to jest jakby...
Zapomnieliście o mnie? Dzień dobry.
Ja ten Jake to chyba ciągle myśli, że jakiś minister go ogląda.
Naprawdę? O, przepraszam.
Dobra, nieważne. Yy, tutaj robimy taką bazę kosmiczną, bo to jest ta seria, gdzie tam budujemy, albo pokazujemy już takie budowle. Dobra, teraz budujemy, dobra, później to zabuduję. Tutaj zbuduję taką kopułę.
Cześć, zakryj swoją twarz.
trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, nie, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Przestaniesz mi?
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Nie, ja mówię.
Uspokójcie się.
Mówię, no już, nie wolno się program. Ała.
Spokój!
No.
No zamknij się, Ender Dragonze.
Dragonie.
Dragonie.
Dzięki, opa.
Przepraszam. Czasami mi tak robi. Czasami.
A, i...
Jake.
Mm,
Kiedy się przymkniecie?
Jake przestanie.
to nie było do was, widzowie, tylko do... No weź mi tą stopę z twarzy!
<laughs> A mi ten zadzior!
Kiedy, się, kiedy ty w ogóle myłeś stopy?
Wczoraj.
A ten tyłek to masz
Proszę.
Dobra.
cały taki ból.
Dobra, przestańmy gadać o tych wyrafinowanych tematach. Yy, I ogólnie...
Mikrofonik.
Trochę za duża ta kopuła.
Nie, czemu nie? Czy, czy czemu jest za dużo twoim zdaniem? Mm.
Chyba troszeczkę za duża.
Nie, czemu? Tutaj zrobię coś takiego i pamiętajcie, nigdy...
Taka, pir taka piramida
Ty, niszczyli mi. Niszczyło mi trochę jakby. Tak mi się wydaje.
A no, się to buduje.
zniszczyło.
Na tego dirta. Bo z rodzaju testu. Czy mi nie zniszczy, kiedy jest na tryb peaceful. Ym, zobaczmy. No. W ogóle taka ciekawostka, yy, że kiedy się wejdzie w to na przetrwaniu, to się zacznie płonąć. Taka ciekawostka. Jest ten dirt! Nie mogłem tutaj dać. O, no jest, czyli chyba mi nie niszczy. Może mi niszczy tylko wtedy, kiedy ja akurat to buduję. Nie wiem już, to trudno. Ogólnie to jest taka, no, do Jake sobie poszedł. Ym,
Po swoje ukochane spaghetti.
a propos takiego właśnie takiego maniakalnego jakby jedzenia, czy jakby uwielbienia jakiejś potrawy, to... Mm,
Nie słuchajcie go.
dlaczego? Macie mnie nie słuchać.
Mówiłem o Jake'u.
Aha, właśnie, aha, o Jake'u.
Jak mówię o jedzeniu.
Yy, właśnie a propos takiego maniakalnego uwielbienia jakiegoś jedzenia. Na kolonii pamiętam, że był taki ktoś, kto bardzo lubił dżem. I ten ktoś... Yy,
Ciągle o nim mówił.
no nie, ale tak... Nie no, oczywiście, że on jakby tak nie, nie lubił tego tak maniakalnie, ale tak to tak dość tak lubił i no, akurat był na kolonii, jak był dżem rzadko, akurat na tej kolonii, której byłem w tym roku był częściej, ale ten to był taki rzadziej. Nie no, zniszczyło mi no! Dobra, biorę miecza.
To lepiej po... Albo lepiej po... Lepiej chyba kosmos lepszy.
Nie chcę żadnego kosmosu, mówię ci, patrz. Kiedy wyłączę moda, to tego nie będę mieć, rozumiesz?
Tak, rozumiem.
Więc wtedy mm, już nie będę mógł tam zajrzeć.
Teraz masz siedem modów.
Siedem, nie, jeden mam teraz włączony, zobacz.
To czemu komputer ci dzisiaj rano mówił, że masz siedem?
Nie wiem, dobra, jeju.
Hej, chwila, ja wiem, co on robi. On niszczy to, gdzie ty jesteś.
Dobra, po prostu.
Zaraz ci to zniszczę.
Tak. Właśnie on tak śpiewał o tym spaghetti, ten koleś, tak ogólnie. Dobra, ale... Mm, nie wiem, może... Mm,
Oka, oka, oka.
może teraz to tutaj to podniszczymy. I zamiast tego będzie to. A pomiędzy tym odcinkiem, a odcinkiem następnym, gdzie będziemy to budować, będę budować, to raczej myślę, że chyba mm, po prostu tak zrobię, że mm, będzie ten odcinek Jestem bossem, bo tak się, też mam taką serię i tam będzie, będę właśnie mm, no właśnie w tym odcinku jakby mm, No, będę walczył z tym Ender Dragonem. Bo czemuż by nie? Kurczę. Przypadek. Mam tylko żelazo, dobra, biorę.
Dlaczego już nie masz?
Nie, zrobiłem, że kliknąłem na to i tu miałam. Nie! Mój kolega to zna mnóstwo tych takich skrótów i czy tych jakby na przykład co zrobić, żeby z skrzyni coś wziąć mm, i tylko po prostu klikając albo nie wiem. No. Takie tam rzeczy są tam przydatne na jakichś tam arenach czy coś. Na razie tutaj zrobię tak tu.
Taka ścianka.
No tak.
Zobacz, zaraz powiemy wszyscy, zobaczymy się, zobaczymy się w następnym odcinku.
No, o właśnie, siódma minutę. Ale to myślę, że już skoń- będzie już dziewięć minut będzie upłynęło, to chyba już wtedy się pożegnamy, tak myślę. No, albo, o, gdybyście zapomnieli, to jakby z góry już yy, mówiłem pa, jakby, jakbyśmy wtedy zapomnieli, tak z góry mówiłem pa. Byśmy wtedy zapomnieli, jakbyśmy mieli zapomnieć.
Uj, ktoś się tutaj walnął w główkę.
To nie Au!
Jake!
Mówiłem. No dobra. Skończymy tą ścianę i musimy się pożegnać.
No.
Albo nie całą ścianę. Tak, całą.
Chyba niedługo będzie do obiad, to spaghetti, nasze spaghetti, no, ulubione spaghetti!
No dobra.
Sorry, to tylko moje spaghetti. Nie lubię spaghetti.
Musimy się pożegnać.
Nie, myślę, że do końca jeszcze pół minuty możemy budować.
Co? Czemu?
To dokończę, to i chyba skończę odcinek, bo mówiłem dlaczego.
Bo, dlatego, bo jest pyszne.
Bo Bodycam zaraz powie nam, że koniec, że przestało nagrywanie i będzie spaghetti.
No. Tak, dobra, czekaj, to, to, to dwadzieścia sekund, no. No, bo dzisiaj będzie na obiad spaghetti.
Pa, pa.
No, na, na, jeżeli ktoś to jeszcze ci ogląda, no, napiszcie w komentarzach, co dzisiaj macie na obiad. Jeszcze dziesięć sekund, to tutaj. No, to pa. Jake, pożegnaj się.
Pa.
Pa! A i jeszcze mówię za gitę. Pa! Baba.
No więc chyba już właśnie kończymy.
Gugu.
I napiszcie w komentarzach, co dzisiaj macie na obiad. Bo nawet, nawet jeżeli nie oglądacie go dzisiaj, to i tak piszcie w komentarzach, co macie dzisiaj na obiad.
Kukuryku!
No, to pa.
I napiszę też datę. Kiedy to zjedliście?
No, no, pa.
Jest.
Dokładnie, dokładnie z minutą.
I czekajcie, jeszcze mi kupcie cztery paczki spaghetti.
Nie, na tak to nie trzeba. On, on mi to mógł takiego taki z tego tekstu. No to pa.
Ja kocham spaghetti.
Pa.